Kolejnym etapem po polerowaniu jest zabezpieczenie kloszy. Do tego mamy produkt najwyższej klasy, którego używamy do zabezpieczenia i do wykończenia naszych kloszy. W takiej estetycznej walizce otrzymujemy dozownik, lejek, kubeczek do napełnienia płynem, ładowarkę samochodową, rurkę, uszczelniacz, zasilacz do działania. Szybki sposób użycia takiego kubeczka to jest podpięcie go do zasilania, poczekać 2 minutki, aż się odpowiednio nagrzeje. Produkcja pary następuje od góry. Po rozgrzaniu naszego kubeczka, albo czajniczka, zaczynamy uzupełnianie naszego klosza od dołu. Skrupulatnie, miejsce w miejsce, obserwując efekty naszej pracy, posuwamy się do góry, uzupełniając i zabezpieczając kolejne elementy naszego klosza. Warto zadbać o odpowiednie światło przy tym procesie, gdyż jest to istotne, aby dokładnie widzieć rozłożenie się płynu. Istotne jest, aby używać tego płynu również w dobrze wentylowanym pomieszczeniu lub przy użyciu maski.